Nie wystarczy mówić o nadziei, trzeba tę nadzieję dawać. Tak samo jak nie wystarczy mówić o miłości, trzeba po prostu kochać drugiego człowieka. Dawać drugiemu nadzieję to naprawdę wielka sprawa. Ale tak naprawdę ta wielka sprawa wyraża się w małych rzeczach, w uśmiechu, w dobrym słowie, w pomocy komuś, kto tej pomocy potrzebuje.
Jestem w trzeciej klasie liceum. Nauki jest dość sporo i bywają dni, w których nie wiem, w co włożyć ręce, ale pomaga mi wtedy takie uczucie, taka myśl, że jest ze mną ktoś, jest ze mną ktoś, kto mnie wspiera, kto zawsze przy mnie jest, kto jest dumny z każdej chęci robienia czegokolwiek. I tą osobą jest Jezus. On zawsze przy mnie jest i jest dumny ze wszystkiego, co robię. Nawet w momentach, w których wszystko nie wychodzi idealnie. Ale niestety bywają takie momenty, w których mam wrażenie, że całkowicie mi nic nie wychodzi, że wszystko się rujnuje. I wtedy zsyła mi ludzi, którzy przypominają mi, że On ma na mnie plan. I to jest taka cudowna nadzieja, że wszystko będzie dobrze, że wszystko się ułoży tak, jak ma być, że ten plan jest najlepszy, jaki mógłby być. Daje mi przyjaciół, którzy mi o tym bardzo często przypominają i tak samo jak oni to robią w moją stronę, tak samo ja niosę tą nadzieję i to wsparcie im.
Tak można dać drugiemu człowiekowi nadzieję. Papież Franciszek tak o tym pisze. Niech znaki nadziei będą oferowane chorym, znajdującym się w domu czy w szpitalu. Niech ich cierpienie znajdzie ulgę w bliskości osób, które ich odwiedzają i w czułości, jaką otrzymują. Dzieła miłosierdzia są również dziełami nadziei, które budzą w sercach uczucie wdzięczności. Jak dać drugiemu człowiekowi nadzieję? Po prostu przyjść mu z pomocą, dać mu to, czego potrzebuje. To może być twój czas, to może być twój uśmiech, to może być twoje dobre słowo. Nie wystarczy mówić o nadziei, trzeba tę nadzieję dawać. Rozglądnij się wokół siebie. Zobacz, poszukaj człowieka albo ludzi, którzy są pozbawieni tej nadziei i daj im tę nadzieję, po prostu będąc blisko nich.